Witajcie moi drodzy, ja nazywam się Jakub Ciesielski i witam was w kolejnym materiale na tym kanale. Jak wcześniej zapowiadałem, w produkcji były dwa materiały dotyczące prawa. Pierwszy z nich mieliście już ostatnio, prawo sportowe lub też inaczej prawo w sporcie. Dziś temat troszeczkę inny, bo zajmujemy się danymi osobowymi. Dane osobowe to temat nad wyraz ciekawy. Może wydaje nam się, że wiemy w tym temacie sporo, natomiast sam aspekt jest na tyle szeroki i zgłębienie go zajmuje sporo czasu. Oczywiście będąc prawnikiem ma się o wiele większe pojęcie na omawiany temat. Ale co szary Jan Kowalski może o tym wiedzieć? Hmm? Serdecznie zapraszam.
See the money wanna stay for your meal. Get another piece of pie for your wife. Everybody wanna know how it feels. Everybody wanna see what it's like. My baby wanna be a queen. Well, alright, we all deserve to find the things in this life.
No dobra, ale na początku parę słów wstępu i takich mądrości, ale trochę i nudów. Ehm, dane osobowe to nie jest tylko RODO, to również szereg różnych aspektów. Zatem temat jest gorący i naprawdę ciekawy. Ale właśnie, wy pewnie chcecie wiedzieć, co to jest ogólnie RODO. No więc samo RODO to jest rozporządzenie regulujące kwestie ochrony danych osobowych w całej Unii Europejskiej. A w takim ogólnym rozrachunku RODO to takie ogólne rozporządzenie ochrony, yy, ochronie danych osobowych. Właściwie jest to rozporządzenie Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej dwa tysiące szesnaście na sześćdziesiąt dziewięć z dnia dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku, przyjęte w dniu dwudziestego czwartego maja dwa tysiące szesnastego roku w sprawie ochrony osób fizycznych w związku z przetwarzaniem danych osobowych i w sprawie swobodnego przepływu takich danych oraz uchylenia dyrektywy dziewięćdziesiąt pięć na czterdzieści sześć na W E. W języku angielskim będziemy nazywali to General Data Protection Regulation, czyli skrót G D P R. Więc co do zasady nie ma takiego jednolitego wytłumaczenia, co to jest RODO, jak na przykład wytłumaczenie, co to jest książka, nie? Więc chcę, żebyście pamiętali tutaj, że RODO to jest po prostu to rozporządzenie, które weszło w życie. Ale przejdźmy teraz tak naprawdę do rzeczy ciekawszych, jak to naprawdę wygląda.
No właśnie, jak to wygląda? Kiedyś, lata wstecz, mieliśmy jawność i każdy wiedział, kto jest kto i co jest co. Natomiast dziś nie trudno jest o wykradnięcie danych osobowych przez hakerów. Z tego też względu nasze dane osobowe, jakimi są numer PESEL czy choćby adres e-mail, to dane szczególnie wrażliwe. W sprawach sądowych bardzo często jest tak, że w przypadku na przykład, gdy chcemy ustalić kogoś aktualny K R S czy też C I D G, nie zawsze będziemy mieli takie informacje, bo na przykład nie mamy jakichś danych ważnych dla nas, na przykład numer N I P, REGON, K R S, czy właśnie też jakiś numer PESEL osoby fizycznej. Oczywiście są to tylko przykłady, natomiast takich danych osobowych, które dziś są mm, trudno dostępne, jest bardzo dużo. Zdecydowanie samo wejście w życie rozporządzenia daje nam poczucie takiego bezpieczeństwa, na pewno dużo większe niż przed wejściem w życie RODO, ponieważ właśnie ma zapewnić nam ten fakt, że te nasze wrażliwe dane osobowe będą trudniejsze do wykradnięcia niż przed wejściem w życie rozporządzenia. Zobaczmy zatem, jak to wygląda prawnie. I tak jak już Wam wspomniałem, teraz kwestie prawne. Skoro materiał o prawie, no to musi coś być, co nie? Najważniejszym aktem prawnym będzie tutaj ustawa o danych osobowych z dziesiątego maja dwa tysiące osiemnastego roku, zwana często też UODO. Ona zastąpiła nam ustawę z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, choć duży wpływ właśnie na to działanie, na to zastąpienie tej, tej ustawy miało przytoczone przeze mnie wcześniej już to rozporządzenie Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej z dwudziestego siódmego kwietnia dwa tysiące szesnastego. Ta nowa ustawa z dwa tysiące osiemnastego roku dostosowuje nowe regulacje w zakresie ochrony danych osobowych do polskiego porządku prawnego, a sama regulacja miała za zadanie ujednolicić przepisy na terenie całej Unii Europejskiej, w szczególności w odniesieniu do przedsiębiorców. I możemy sobie też zadać pytanie, czy RODO dotyczy nas wszystkich? Hmm? Bo wiele osób sobie może powiedzieć, no ale mnie to przecież nie dotyczy, ja to jestem tam szarym człowiekiem. Ale czy aby na pewno? Trzeba nam wiedzieć, drodzy Państwo, że RODO obecnie dotyczy niemal każdego człowieka, który przetwarza dane osobowe. Co warto podkreślić, nie odnosi się ono tylko do spółek czy osób, które prowadzą działalności gospodarcze. Ale w niektórych przypadkach ma to też zastosowanie do osób fizycznych.
Ale zgodnie z definicją zawartą w artykule czwartym RODO, pojęcie administrator oznacza osobę fizyczną lub prawną, organ publiczny, jednostkę lub inny podmiot, który samodzielnie lub wspólnie z innymi ustala cele i sposoby przetwarzania danych osobowych. Jeżeli cele i sposoby takiego przetwarzania są określone w prawie Unii Europejskiej lub w prawie państwa członkowskiego, to również w prawie Unii lub w prawie państwa członkowskiego może zostać wyznaczony administrator lub mogą zostać określone konkretne kryteria jego wyznaczania. Zatem nawet osoba, która nie prowadzi działalności gospodarczej, a na przykład rozsyła newsletter, należy określić ją właśnie jako taką, która przetwarza te dane osobowe i wobec niej stosujemy właśnie przepisy RODO. Trzeba nam też wiedzieć, jakich przepisów, jakich osób nie dotyczy RODO. I jest parę informacji o tym. No właśnie, więc RODO nie ma zastosowania do przetwarzania danych osobowych w ramach działalności nieobjętej zakresem prawa Unii przez państwa członkowskie w ramach wykonywania działań wchodzących w zakres tytułu piątego rozdziału drugi T U E, przez osobę fizyczną w ramach czynności o czysto osobistym lub domowym charakterze, przez właściwe organy do celów zapobiegania przestępczości, prowadzenia postępowań przygotowawczych, wykrywania i ścigania czynów zabronionych lub wykonywania kar, w tym ochrony przed zagrożeniami i dla bezpieczeństwa publicznego oraz zapobiegania takim zagrożeniom. Zastanawiacie się pewnie, jak zwiększyć taką ochronę? Hmm, za chwilę Wam powiem. Bo tak naprawdę wszystko to, moi drodzy, zależy. Przede wszystkim na początku zadbać należy o to, aby nikt nie miał dostępu do Twojego konta, przekładając to na praktykę. Mnie osobiście zdarzyła się kiedyś sytuacja, gdzie facet z Bangladeszu włamał mi się na konto, dokładnie na Facebooka, i musiałem szybko zareagować. Yy, więc no, zdarzają się takie przypadki. Taka przestroga też dla Was. Jeśli często używacie przeglądarki internetowej, to nigdy, ale to przenigdy nie zaznaczajcie przy loginie i haśle opcji autouzupełnianie, zapamiętywanie. Spytacie dlaczego? Przecież ja nie będę pamiętał tysiąca haseł do różnych kont. Ale właśnie dlatego, moi drodzy, że zaznaczenie takiej opcji jest bułką z masłem dla hakerów i mają bardzo łatwą możliwość dostania się do Twojego konta. Nic nie szkodzi, a wystarczy jedno dobre hasło do konta, abyście je pamiętali i aby uniknąć właśnie takich problemów związanych z hakerami. I na dziś to tyle z mojej strony, moi drodzy. Mam nadzieję, że Wasza wiedza dotycząca RODO została nieco zwiększona. Nie jest to może aspekt, który potrzeba nam wiedzieć w każdej sprawie sądowej dla takiego prawnika, Ale czy dla zwykłego Jana Kowalskiego taka wiedza jest przydatna? Myślę, że jak najbardziej, bo wiecie, szary człowiek wie po prostu, że jest RODO, że są te dane szczególnie wrażliwe i trzeba uważać po prostu na to, co się tam mówi i jakie się te hasła wybiera, w co się klika i tak dalej, i tak dalej. Więc jak najbardziej myślę, że dla normalnych osób jest to przydatne. Dajcie znać, co wy sądzicie o temacie RODO w komentarzach, jak wy się na to zapatrujecie. Tymczasem trzymajcie się i do następnego materiału. Hej!
One, two, three, four.